Za wami dwa mecze z Węgierkami. Ten drugi w twoim wykonaniu był bardzo dobry. Zdobyłaś 7 bramek. Czy czujesz, że forma twoja cały czas rośnie?
Mam taką nadzieję, cieszę się, że drugi mecz był zdecydowanie lepszy, bo po pierwszym czułam duży niedosyt. Mam nadzieję, że pomogę drużynie, bo teraz są przed nami kolejne bardzo ważne mecze. Mam nadzieję, że ta forma będzie coraz wyższa i moja, i całego zespołu i sprostamy zadaniu.
Ty wiesz, jako też jesteś młodą zawodniczką, ale nigdy dotąd reprezentacja Polski kobiet nie grała na Igrzyskach Olimpijskich. Jesteście tego bardzo blisko. Jak w ogóle podchodzisz do tak ważnego turnieju?
Staram się nie myśleć o tym, że jest to aż tak ważne. Wiadomo, że jest to na końcu głowy, ale trzeba spokojnie do każdego meczu podejść. Na pewno będzie to ciężkie, bo stres przed każdym meczem jest na pewno, a przed tak ważnym będzie jeszcze większy, ale myślę, że z pomocą starszych dziewczyn, które są już doświadczone i z nutką młodości damy radę pierwszy raz w życiu pojechać na igrzyska.
Turniej w Astrachaniu to też 3 dni ciężkiej, trudnej, mozolnej walki o każdy punkt, o każdy centymetr boiska. Jak ty, jako właśnie młoda zawodniczka, podkreślamy to cały czas, radzisz sobie z takim wysiłkiem, gdzie trzeba momentami, nie wiem, rozłożyć siły?
Ja podchodzę tak, że na meczu nie myślę w ogóle o takich rzeczach. To jest rzecz, która w ogóle nie przychodzi do głowy na boisku. Myśli się o wygranej, o zdobyciu kolejnej bramki, o bronieniu kolejnej piłki, a nie o tym, czy jest się zmęczonym. Dopiero po na pewno odczuwa się te skutki, ale mamy dobrą opiekę i na pewno się nami zajmą i wytrzymamy przez te 3 mecze.
A czy rozmawiałeś przed właśnie wylotem do Rosji z rodziną? Jeśli tak, to co ci powiedzieli właśnie, jakie to były słowa?
Czy rodzina bardzo je wspiera, rozmawiam z nimi codziennie. Są bardzo podekscytowani wszystkimi tymi meczami, co już się odbyły i tymi, co się odbędą. Wszystko oglądają, analizują, może nawet bardziej niż ja medialnie. Dlatego bardzo się cieszą i wspierają mnie w tym, co robię.
Czy też może bardziej się stresują?
Czy się stresują? Ciężko mi powiedzieć. Na pewno, chociaż taki stres to jest na pewno inny niż mój, kiedy muszę wejść na boisko i po prostu zagrać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.